Cześć, witajcie. Pokażę, pokażę Wam dzisiaj bardzo fajny węzeł. Będziemy potrzebować do niego trzech sznurków związanych węzłem mocującym i będziemy tak dzielić sobie sznureczki na trzy, na trzy sznurki, na dwa sznurki i na jeden. Pierwsze, co będziemy robić, to przekładamy sobie te trzy sznureczki od spodu, a ten jeden przekładamy przez środeczek i delikatnie zaciskamy. I robimy teraz znowu to samo, znowu trzy sznureczki idą od spodu i jeden przez środek. Pamiętamy o tym, żeby właśnie trzy sznurki przechodziły zawsze od spodu. To jest węzeł na bazie węzła płaskiego, więc tutaj nie jest nic trudnego. Tutaj są po prostu kombinacje z ilością sznurków. I znowu trzy sznureczki od spodu, jeden przez środek i zaciskamy. Od spodu i przez środek. I właśnie tak prezentuje się nasz węzeł.